Witajcie ludzie, z tej strony KyRZy. A to jest w sumie moja pierwsza próba w modzie Survival. Oczywiście tam połączony z Community Remix, bo nie ma co jakoś to wyłączać. W żadnym wypadku nie przeszkadza, a wręcz przeciwnie, bo możemy sobie dostać jakieś itemy z właśnie Community Remix, których jeszcze nie widzieliśmy. Może będę miał takie szczęście jak Ed. O, u niego zobaczyłem pierwszy raz, jak wygląda poza ten Survival mod. Oczywiście to sobie spokojnie ten mod czekał u mnie nie włączany. Ja sam przypadkiem go włączyłem, bo nie wiedziałem, że się odznacza te mody, że myślałem, że się jakoś zaznacza dopiero później, któryś z nich się chce używać. A tak to po prostu miałem wszystkie włączone jednocześnie. Ajej, pozwoliłem im na troszeczkę za dużo. Ale widzę, że już się nie spełni więcej. A jednak nie. Jednak się mylę. Okej. Nie wiem, kiedy przestaną się spełnić, bo jak na razie <clears throat> no nie jest trudno, ale nie jest też łatwo, jak widzicie. Męczę się z nimi. Nie ma co się oszukiwać. Po co ja to podniosłem? Mogę rolować. Ale okej, podniosłem, no to niech się dzieje. Można powiedzieć, że po prostu jestem przyzwyczajony do tego, że to jest dobry item. Więc podniosłem. A potem było, wait, what? Przecież to jest bezużyteczne na tym modzie. Po co ja to zrobiłem? No, dobra, zgiń. Ojej, ojej, oj. Oj! Okej. Oj, ciebie nie lubię. Ale to lubię. Dobra. Brałem pod uwagę ten damage, więc tu akurat się nie zdziwiłem. Często się dziwię, że dostaję damage, ale tym razem nic takiego nie było. Można na spokojnie sobie porozwalać najpierw muchy, bo one się przesuwają.
Zbyt wcześnie podniosłem to i tym razem tego nie zauważyłem. Tego czerwonego serduszka. Mogłem spokojnie jeszcze dostać jeden damage i wtedy bym zrobił to optymalnie. Za to to już świadomie podniosłem. Defensywa nam się przyda. Oj, beznadziejny spawn dla mnie. Nienawidzę tych przeciwników. Szczególnie w takich ilościach. No tam popcornowi to sobie mogą być. Oni sobie w tle będą biegali. Skupimy się na niebezpieczniejszych przeciwnikach, takich jak Gish chociażby. Okej, eksplodujący, może tobą się zajmiemy. Czarne muszki też jakimś wielkim zagrożeniem nie są. O, zwykła muszka. Też jest no zwykła. Strzelająca muszka. Okej. To się przyda oczywiście. Okej. Oj. Prawie przegapiłem. A. Nie wiedziałem, na które szoty już patrzeć, więc nie dziwię się, że dostałem hita w tym miejscu. Okej, pierwszy bosik. I tego co widziałem, Ed dosyć dużo tych monsterów musiał pokonać. Więc żałuję, że nie zerowałem tego pierwszego itemu i teraz będziemy się troszeczkę już męczyć. Aj, Eternal zniknie, dobra, to podniosę go od razu. To też załóżmy podniosę. Nic się innego nie spełni, więc domyślam się, że dostanę item teraz? Tak szybko? A sami widzicie, przez to, że to... Sami widzicie przez te okulary, że to jest moje pierwsze podejście ever do tego survival mode'a. Żeby to nie było oszukiwanie, że o, pierwszy raz gram, a tu mam na przykład 100 godzin na survival mode. No słabo. To nie! To się utrzymuje, dopóki nie wyjdę z pokoju, świetnie! Zapomniałem o tym, po prostu nigdy jakoś nie przydało w ten sposób. Wiecie, o co chodzi. Zwykle po prostu się podnosi i wychodzi z pokoju, bo po co się iść w pokoju, gdzie już jest wszystko pokonane? Ale nie jest tak w tym wypadku.
Ej, sekunda. Już po prostu czułem, że nadchodzi ten kich. Wybaczcie mi bardzo. Ajej, o dobrze, świetnie, świetnie, o to chodziło. Popcorny do rozwalenia. Teraz na dole. Teraz będzie po prawej stronie. Przynajmniej to jest dobrze ten, dla mnie rozplanowane. Że po kolei się otwierają te drzwi, że nie jest tak, że stoję sobie z jednej strony, a tu nagle przed 5 razy z tych drzwi po lewej chociażby się spełnią przeciwnicy i jestem wtedy w ciężkiej sytuacji. A tu spokojnie mogę przewidzieć, gdzie się pojawią przeciwnicy, więc jest całkiem spoko. Okej. To mi więcej będzie sprawiało problemów. Ojej, tego gisza trzeba rozwalić szybko. O, okej, jest, nice. Jest dobrze. Ciebie rozwalimy. Nie śledziłem, które drzwi, ale chyba po lewej teraz będą się otwierały, jeżeli będą się otwierały. Okej, uspokoiły się jakoś. Ponadto nie mam deszutki zrecharge'owanej. Ale mam nadzieję, że to się zmieni w przeciągu kilku sekund. No cóż. Health up to health up. Zrecharge'owało się akurat jak podniosłem. No cóż. Tak to już czasem jest. O, poważnie! Skornerowali mnie. To, co mówiłem, że nie ma szans się zdarzyć, bo wystarczy śledzić, jak pokoje się ten otwierają. Po prostu, który był ostatni, wystarczy śledzić. A tu i tak się wpakowałem. Okej. Trzeba by coś rozwalić, bo tu jest zbyt tłoczno. Dobrze, że ten mięskowy się zaciął. To mi naprawdę pomaga. Nie, czy właśnie nie zostawić sobie innych, żeby spawny nie były. Pewnie tak zrobię. O, oj, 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 to było głupie. Miałem nadzieję po prostu... Nie wiem, dlaczego byłem pewny, że maksymalnie podskoczy. Ale tak się nie stało. Okej.
Świetnie. Teraz tego rozwalamy. Dobra. Są bombowi. Bombowe muszki raczej. Okej, o! Tego by można rozwalić. O, to było głupie. Tak jak mówiłem kiedyś, zrobiłem lewo, prawo, lewo i przez to dostałem damage. <laughs> To już było troszeczkę niezaplanowane. Niedobrze rozplanowane raczej. Okej. Jakoś idzie, nie? Okej, tą muszką zajmijmy się za sekundę. Albo teraz. Teraz z tobą. A ten alarm możemy stracić, to nie ma problemu. <laughs> Jest! <laughs> O, to było głupie. <laughs> To wyglądało, jakbym chciał specjalnie złapać ten pocisk. <laughs> A, dobra. To lubię. <laughs> Okej. Przynajmniej mam też jakiś operator jak Eddie. Będą równe szanse w ocenianiu, kto dłużej przeżył. Nie mam pojęcia, ile on przeżył. Wydaje mi się, że filmik miał z 14 minut. Okej. Nie przyda mi się. <laughs> A, dobra. Już się bałem, że IPKki będzie rozdawało wszędzie. Okej. Okej. O, to było głupie. Oj, oj, potrzebuję tego serduszka, dziękuję. A, przecież nie w tą stronę się kliknąłem. Nieważne. A, i zrobił mi ścieżkę przez cały środek. Okej, swędzi mnie twarz. I co tu zrobić? Nic nie zrobisz.
Ojej, mam przewalone troszeczkę. Przez to, że ten mózg chodzi tak strategicznie. Okej. Okej. To przynajmniej te randomowe łzy mogą one-shotować nieraz. <laughs> Takie coś to mogę grać. <laughs> Czekamy po prostu na bossa. Aj, nie wyszło. Wow! <laughs> Nie zauważyłem go! Nie zauważyłem go kompletnie. Oj, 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 mam przewalone. Mam przewalone. Bo nie mam jak ich załatwić. Mam przewalone. Ajajaj. O tego by można. Chciałem muszkę, ale niech będzie tak, to już... Można powiedzieć, że mimo to, że dostałem damage, to się cieszę, że jest jak jest i... W sumie lepiej wyszło. Oh god damn it. Dobrze. Okej. Zombiaki się pojawiają. Świetnie. Oh. Hello. A nie poniosłem. Damn it. Nie wiem, czy chcę to podnosić. Nie chcę chyba. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. To może mi skrzanić. I PKK. Oj. Mam przewalone? Nie, nie mam. Nieważne, nie mam przewalone. O, zwaliło go, dobrze, dobrze, fajnie. Oj. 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 Okej. Dlaczego ty masz połowę zdrowia na stałe? To nie rozumiem. Wiesz, dla mnie spoko, ale... Ale dlaczego?
Nieważne. Dla mnie było ważniejsze dostać, znaczy nie dostać damage, tylko zadać damage raczej. Jak możecie się domyślić. Na to liczyłem. Bombermany wszędzie. Mam nadzieję, że za wiele problemów nie będą mi sprawiać. Okej, no chodźcie. Znaczy no, już chodź. Nie wiem, co mam o tym myśleć, ale połączenie Mutant Spider i Polyphemus raczej nie było dobre. Ale jak tam się będę bawił w takie coś, jak mam IPK. Jakieś tam ocenianie, co lepiej, co gorzej. Nie. Okej. Okej. O, tak na to liczyłem, że szybko rozwalę mini-bosika. Nie poniosłem tego, dammit. Oj! Oj, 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 oj! Tego serduszka... O, poniosę jednak. Te pajączki są straszne dla IPK. Znaczy, ja nie umiem rozwalać IPK-iem pajączków. Chyba że są na drugim końcu ten, jak teraz, mapki. Planszy, pokoju. Greed, fuck you. Wypad. Wypad z pokoju. Już! Jeśli nie spełni. Widziałem, że się spełni. Hello? What the... Co <laughs> to było? To był po prostu chyba hoppers. Aż głowy sobie nie dam uciąć oczywiście. Dobra, załóżmy, że specjalnie złapałem tego shota. O! W sumie pierwszy raz będę się cieszył z tego familiara. O, aj, miałem nadzieję, że już zdążę uciec. Ajaj, ajajaj. Pajączki mnie zamykały. Zamykają raczej. To jest to coś straszne. A, poważnie. Gra stop. Może częściej strzelać, bo wtedy te randomowe szoty się pojawiają. O to chodzi. O to chodzi. Aj, nie zdążyłem. Poważnie? Poważnie. Poważnie. Poważnie.
Poważnie, gro. Okej. Okej. Oj, wrzodów nie lubię. Siema. Siema, wrzodzie. Pyk. I teraz niestety z prawej strony się zespełni przeciwnik, więc powinno mnie tam nie być. Ale jestem. Holy water. Nie! <laughs> Nie! Przepraszam, ale tego nie podnoszę. Nie ma szans. O, poważnie. O nie, o nie, o nie. O, poważnie, dwa mózgi. Wyszły z tego dwa mózgi. Damn it. Mózgi, dajcie się zabić. <laughs> Zamknęły mnie tutaj. Nie, mózgi na takiej mapce są straszne, znaczy na takim modzie. Są po prostu straszne. Ajaj. Ajaj. Ajajaj. Ajajaj. Mam przewalone. O shit. Okej. Okej. O nie, to oko. To oko. To oko leży. Dobrze, że wyciągnąłem te pajączki. Naprawdę przydało mi się. Nie wiem, dlaczego to poleciało prosto. Chyba nigdy się nie dowiem. O, dammit. Nie! Giń! Dobrze. O. O, dziwne. Miałem już przewalone po prostu. Nie chcę Able'a. Wybaczcie, ale nie chcę. A w sumie. Widzę, że nie zreluję. Może akurat to nie kogoś trafi. Aj. Aj, aj, aj. Okej.
Wracamy do ten. Dobrze, już nie mówić, że wracamy do naparzania i one-shotowania przeciwników, ale nie. Gra już się opanowała i mnie chce zabić. Wypadł. O, i mam przewalone. Nie, nie mam przewalone, jednak mam przewalone, fuck. Oj. Okej, jakoś jeszcze żyję. Oj. Okej, okej. Okej, I got this. Chyba. Wątpię. O, Eat. Eat my shots. Ale snajper prawie mi trafił. Więc w sumie kiepski snajper, jakby nie patrzeć. <laughs> Co to było? Okej. O! Nawet jak nie zdążył zrolować. Nie, nieważne. Nie chciałem tamtego. O, okej. Pyk. I pyk. Jedziemy z nim. Jedziemy. Nice. Jedziemy. I gridziu. I nie zauważyłem otwartych drzwi. Mucha OP. Damn it! Moje szanse na przeżycie wyglądają coraz gorzej. So intense. So intense. A to oko mi nie pomaga. Okej, to. O, miałem nadzieję, że zdążę. Minimalnie, ale miałem nadzieję, że zdążę. Judgy, siema. O fuck, zapomniałem o pajączkach. O, poważnie. Nie. W tym momencie matematycznie już nie miałem szans. O! Ale się ubawiłem nieźle. <laughs> Dzięki wielkie ludzie, że oglądaliście. I mogę wam zapowiedzieć jedną rzecz, mianowicie zamierzam streamować częściej, ale będą to streamy z CS-a. Można powiedzieć, że ten stream już zmienia się na CS-owy. Mam nadzieję, że to wypali. Dzięki wielkie jeszcze raz, że oglądaliście. I do następnego razu. Siema.